Dziś każdy, kto mówi, to nie nasza wojna, nie idźmy na tę wojnę, zachowajmy pokój, zachowajmy biologiczną substancję narodu polskiego, jest wrogiem publicznym numer jeden. Jest to sytuacja niewyobrażalna, jest to sytuacja nieprawdopodobna, ale jeśli zobaczymy, jakie restrykcje są stosowane wobec osób, które wznoszą hasła propokojowe, no to widzimy, że mamy do czynienia z systemowym, podkreślam, systemowym dyskredytowaniem ludzi z polskiego ruchu antywojennego. Dość powiedzieć, że ja zostałem usunięty z uczelni jako nauczyciel akademicki z przyczyn politycznych.
No właśnie.
Zresztą rektor mojej byłej uczelni z Ostrowca Świętokrzyskiego wprost w Radiu Ostrowiec powiedział, że jest to motywowane po prostu politycznie, że jest to motywowane politycznie i jest to sytuacja no, niewyobrażalna w państwie demokratycznym, gdzie mamy artykuł 54 Konstytucji mówiący o wolności słowa, wolności akademickiej, wolności debaty publicznej, wolności oczywiście także mamy zapisaną w Konstytucji wolność zrzeszania się, ale to oczywiście nie jedyne restrykcje. Dość powiedzieć, że nie minęły 24 godziny po uruchomieniu strony Polskiego Ruchu Antywojennego i została ta strona odgórnie zablokowana. Odgórnie zablokowana. I to oczywiście nie wszystko, ponieważ widzimy eskalację w działaniu władz. Jest próba przed zbliżającymi się wyborami parlamentarnymi utrącenia opozycyjnych kanałów na YouTubie. Widać tutaj działania Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Ta sprawa została już nagłośniona przez pana redaktora Witolda Gadowskiego, ale ja również identyczne pismo jak pan redaktor Witold Gadowski dostałem w odniesieniu aż do 3 kanałów, czyli grozi mi potencjalnie kara nałożona przez Krajową Radę Radiofonii i Telewizji w wysokości, uwaga, 400 tysięcy złotych, ponad 400 tysięcy złotych. Tak próbuje się wykończyć opozycyjnych liderów opinii. Widzimy, że jest to akcja zmasowana, która ma na celu stłamsić wolność słowa.